Posłuchajmy wspomnienia Antoniego, który w wieku siedmiu lat miał przeżycie wyjścia z ciała. Źródło relacji w opisie.
Moja rodzina wybrała się nad jezioro na jeden dzień, kiedy miałem siedem lat, co było powszechną rzeczą, którą robiliśmy latem w New Jersey. Miałem starszego brata i siostry, którzy umieli pływać, ale mój brat bliźniak i ja nie. Pływaliśmy w części dla dzieci, kiedy mój starszy brat i siostry zdecydowali, że chcą popłynąć do jednego z kwadratowych pomostów, które znajdowały się na środku jeziora, i powiedzieli mojemu bratu bliźniakowi i mnie, że nie możemy iść. Wróciłem na plażę, aby poprosić mamę, żeby zabrała mnie na pomost. Oczywiście powiedziała, że nie. Z plaży wyłonił się kolejny mały pomost dla łodzi i oddzielił część do pływania od części nie do pływania. Kiedy wróciłem do wody, postanowiłem wskoczyć z pomostu, ale z jakiegoś powodu wskoczyłem do wody po stronie niedopływania, o której nie wiedziałem, że jest głębsza. Próbowałem dopłynąć z powrotem do pomostu, ale spanikowałem i nie mogłem. Przez chwilę walczyłem, ale nikt na plaży nie wydawał się tego zauważać, myślę, że wszyscy po prostu założyli, że się wygłupiam. Po kilku minutach walki zatonąłem, nie wiem jak długo byłem pod wodą, ale pamiętam, że się poddałem. Potem byłem poza swoim ciałem patrząc na siebie pod wodą, a potem uniosłem się nad wodą i mogłem zobaczyć wszystko wokół siebie w promieniu trzystu sześćdziesięciu stopni. Nade mną wyczułem bardzo jasne światło, ale to nie było słońce, było wszechobecne i jaśniejsze, ale nie boleśnie jasne. Mimo że byłem na zewnątrz, czułem, że nie ma szczytu, nie ma nieba, nie ma granic. Poza tym byłem bardzo spokojny, moja panika i strach minęły. Patrzyłem w dół na wodę, gdzie się zanurzyłem, czułem się trochę jak balon unoszący się w górę. W tym momencie niektórzy ludzie na plaży zauważyli, że zanurkowałem i nie wypłynąłem, a na plaży wybuchło zamieszanie. Wysoki mężczyzna z brodą i czerwonymi spodenkami zareagował jako pierwszy i wybiegł na pomost, wskoczył do wody i wyciągnął mnie. Inny mężczyzna i mój ojciec poszli za nim. Widziałem, jak trzyma mnie w ramionach, a potem bach. Wróciłem do swojego ciała i zacząłem płakać. Gdy wróciłem na plażę, uspokoiłem się, próbowałem powiedzieć mamie, że mogłem ich zobaczyć i że widziałem, jak mężczyzna wskoczył do wody i mnie uratował, a ona powiedziała, że to niemożliwe, ponieważ byłem pod wodą. Pamiętam, że chciałem jej powiedzieć, co widziałem, ale nie potrafiłem tego opisać. Byłem za młody i po prostu nie miałem słów. Nigdy więcej o tym nie mówiłem, aż do college'u i przypomniałem sobie to podczas programu o doświadczeniach bliskich śmierci w telewizji. Pomyślałem sobie, hej, to mi się przydarzyło. Powiedziałem o tym mojej ówczesnej dziewczynie i przeczytałem o tym książkę, ale nadal byłem zdezorientowany. Moje doświadczenie było znacznie krótsze i nie miałem kontaktu z innymi istotami, nadal zastanawiam się, co to znaczy.
Myślę, że tłumiłem to przez cały ten czas, ponieważ czułem, że to nie mogło się naprawdę wydarzyć, że nie pasowało do rzeczywistości, a moja mama mówiła mi, że to niemożliwe. Ale zawsze było to z tyłu głowy, szczególnie gdy rozmawiałem z przyjaciółmi, którzy nie wierzyli w nic po śmierci, zawsze czułem, że wiem coś, czego oni nie wiedzą. To doświadczenie poza ciałem jest najwyraźniejszym wspomnieniem, jakie mam z tamtego wieku. Prawdopodobnie trwało nie dłużej niż trzydzieści sekund, ale było tak ostre i prawdziwe. Dla porównania, moje inne wspomnienia z tamtego wieku są mroczne i mgliste.